No więc teraz spotkanie już czwarte, chyba najtrudniejsze, więc będę mówił najwolniej, będzie o tym, czym jest czas. Będzie trochę filozoficznie, trochę też smutno, ale zapraszam. Więc opowiemy, czym jest czas i co on robi na wykresach zwykle na osi X. Więc jeśli chodzi o czas, to jest wiele cytatów, które oddają jego istotę, więc wszystko płynie. Panta rhei, Heraklit z Efezu. Wiemy też, że niepodobna wstąpić dwukrotnie do tej samej rzeki, to ten sam, ten sam że człowiek powiedział. Znany fizyk, który kiedyś zastępował Ryszarda Feynmana na jego wykładach, powiedział, że czas dzieje się wtedy, gdy nie dzieje się nic. I wreszcie Jurek Killer powiedział, że nie cofnie kijem Wisły. I te wszystkie zdania chciałbym jakoś wytłumaczyć w naszym, naszym spotkaniu i opowiedzieć, dlaczego czas to jest one way street. Więc jak mierzyć czas? No więc tak jak powiedział Matthew Sands, profesor Sands, no czas jest wtedy, kiedy, dzieje się wtedy, kiedy nic się nie dzieje, czyli na przykład siedzimy, obserwujemy przyrodę. I potrzebujemy tylko mieć coś, co zmienia się periodycznie, czyli coś, co oscyluje. Najprostszym wyborem jest na przykład dzień, noc, dzień, noc. I zauważcie, że jak mamy coś, co oscyluje, czyli dzień, noc, dzień, noc, to wystarczy policzyć, jak dużo okresów mamy już za sobą. I to nazywamy dniami. Jak coś się działo pięć dni temu, no to doskonale wiemy, kiedy to się działo. To samo dzieje się z porami roku. Jesień, zima, wiosna, lato. I wiemy, że minął rok. To znaczy, że słońce też obiegło, że, przepraszam, Ziemia obiegła słońce dookoła. Na co dzień jednak używamy trochę mniejszych y, okresów. Są to okresy jak, jak minuty, sekundy, godziny. One odmierzane są na przykład przez taki zegarek. No i ten konkretny zegarek jest napędzany tym, że jest wahadło, które oscyluje prawo, lewo, prawo, lewo. No i tam jakiś komputerek zlicza te oscylacje i przelicza na sekundy. W naszych zegarkach, w naszych komputerach te oscylatory są dużo bardziej wyrafinowane niż wahadło, są to jakieś kwarcowe, ale zawsze są to bardzo szybkie oscylacje, bum, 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 a nawet kilka milionów razy na sekundę i jakiś sprytny komputerek je zlicza i dzięki temu wiemy, ile sekund, milisekund i tak dalej upłynęło. Tylko uwaga, wydaje się, że jak patrzymy na ten wykres, to niekoniecznie y, wiemy, w którą stronę czas płynie. Można by powiedzieć, że on jest taki symetryczny w prawo i lewo. Więc co odróżnia przyszłość od przeszłości? No i teraz pytanie. Mamy taki dwa modele, które przygotowałem. Z lewej strony mamy kulki, są zamknięte w jakimś pomieszczeniu, na przykład w pokoju. I z prawej strony też mamy kulki, też, też siedem kulek i też są zamknięte w pokoju. I takie pytanie do waszej intuicji. Która z tych rzeczy miała miejsce wcześniej? Trochę głupie pytanie, ale myślę, że większość z nas gdzieś intuicyjnie wybierze odpowiedź na to prawe, no bo dlaczego? Powinienem jeszcze być może powiedzieć, że nikt tutaj nie interweniował, te kulki się rozchodziły swobodnie po pokoju. No i w związku z tym Być może od takiej, i takie domniemanie jest, że to jest bardzo dziwne ustawienie, czyli te kulki w jednym z rogów, na przykład w rogu pokoju, to bardzo dziwne ustawienie. I prawdopodobnie jakbyśmy puścili filmik z tego miejsca, to one by się jakoś tak losowo rozeszły, losowo by się poodbijały, na przykład byłyby to cząsteczki powietrza, więc gdzieś tam intuicyjnie wiemy, że wysoce uporządkowany układ, czyli te wszystkie kulki w tym samym rogu, były wcześniej niż tacy, niż taki wysoko niezorganizowany układ. No i to widać na klockach Lego, więc gdybyśmy chcieli zbudować taki domek, to na pewno poświęcilibyśmy dużo, mówimy czasu, mówimy energii, no i zbudowalibyśmy taki domek. I teraz każdy, który budował Lego wie i próbował przenosić na przykład z pokoju do pokoju, że nawet jeśli to budował trzy dni, to wystarczy chwila nieuwagi, kiedy to nam wypada z ręki, upada na podłogę i kompletnie się rozlatuje. I w tym momencie powrót do tej sytuacji z domkiem zajmował nam kolejne trzy dni. No i jest takie prawo w przyrodzie, że wszystko, co jest uporządkowane, tak jak ten domek, będzie dążyło do bałaganu. Dlaczego? Dlatego, że bardzo, zaraz opowiem dlaczego, ale takie <laughs> skrótowe myślenie jest takie, że porządek bardzo trudno się wytwarza, a bałagan bardzo prosto. I wie to każdy ten, który na przykład zrzucił kubek na podłogę. Niby kubek jest cały czas, wszystkie części kubka są cały czas przy nas, ale spróbujcie go teraz złożyć. No i dlaczego się tak dzieje? Jaka jest mikroskopowa zasada? Dlaczego cały świat dąży od porządku uporządkowania do bałaganu? No więc dzieje się to dlatego, że jak popatrzylibyśmy na taki domek z klocków Lego, no to powiedzmy, że jest tylko jeden sposób zbudowania czegoś. No może trochę więcej, bo można by pozamieniać te klocki, które są na dachu, czerwone z czerwonymi i cały czas mielibyśmy optycznie ten sam stan klocków, ten sam domek. Ale jak popatrzymy na ten taki stan już po zrzuceniu go na ziemię, no to kompletnie dla nas są nierozróżnialne wszystkie, wszystkie te kombinacje, czyli co to znaczy? Wszystkie bałagany, czyli wszystkie miejsca, kiedy wszystkie takie stany, w których te klocki Lego są kompletnie porozrzucane po podłodze, dla nas wydają się identycznie. No tylko pech jest taki, że tych stanów, kiedy te klocki są losowo porozrzucane po, po ziemi, jest ich nieskończenie wiele. No, tak naprawdę przesunięcie jednego klocka powoduje, że to już jest nowy stan, możemy je zamieniać miejscami i to są miliardy miliardów stanów, kiedy te klocki leżą na ziemi, versus no, tylko kilka tych stanów, kiedy one są na sobie i tworzą domek. I teraz co się dzieje w przyrodzie? Więc przyroda jest uczciwa i ona po prostu y, realizuje wszystkie, wszystkie stany z równym prawdopodobieństwem, czyli jeżeli tych, bałag- tych bałaganiarskich są miliony milionów, a tych porządkowych są tylko kilka, to te porządkowe są bardzo mało prawdopodobne i zawsze jeżeli będziemy startować od tego uporządkowanego i poczekamy, zauważymy, że przyroda dąży do bałaganu. I dzięki temu wiemy, w którą stronę dąży czas. A teraz lekko filozoficznie, jakie są przykłady w życiu? No więc przykładem jesteśmy my, rodzimy się jako dobrze funkcjonujący organizm i wraz, wraz z naszym wzrostem starzejemy, wraz z upływem czasu. Nasze komórki, one dążą do bałaganu, to znaczy wkłada, wkradają się błędy i koniec końców umieramy i tracimy informacje o sobie i nazywa się to wzrost entropii, czyli właśnie miary nieuporządkowania. No i, i dlatego chcę powiedzieć, i dlatego chcę tutaj pokazać e, kogoś, którego warto poszukać, posłuchać, profesor Leonard Susskind, zwany też Bad Boy of Physics. On opowiada, dlaczego czas jest właśnie drogą w jedną stronę. Jest dlatego, że nikt nie spodziewa się, że zrzucając wszystkie klocki, które mamy na podłogę, że one nagle ułożą się w piękny domek. Ale z kolei jeżeli rzucimy domek, spodziewamy się, że to, co zastaniemy, po, to, co zastaniemy, to będą rozrzucane klocki. Dlatego twierdzę, że czas zawsze dąży od porządku do bałaganu i zobaczycie, że to ma jeszcze miejsce zastosowanie w drugiej zasadzie termodynamiki, jak będziemy mówić o silnikach i o tym, że nie ma idealnej lodówki. To znaczy, jeżeli lodówka zamienia energię elektryczną na ciepło, a konkretnie pozbywa się ciepła, to nie może się pozbywać tego ciepła, nie pobierając energii. Znaczy, to, do tego jeszcze dojdziemy, może to na silniku łatwiej opowiedzieć. Jeżeli sobie jest silnik i on tak działa w cyklach, to on nie może mieć sprawności sto procent. Jakoś muszą być straty. A dlaczego? Bo gdyby był sto procent, to moglibyśmy go puszczać w obie strony i moglibyśmy powiedzieć, że czas, czas jest jakoś symetrycznie, czyli silnik może działać do tyłu i do przodu. Jeżeli są jakieś straty, tam tarcie, cokolwiek, to znaczy, że puszczenie silnika do przodu nie jest tym samym, co puszczenie silnika do tyłu, a więc czas, symetria czasu jest złamana. Czas do przodu nie jest tym samym, co czasem do tyłu i dlatego Jurek Kiler nie cofnie kijem Wisły. Ponieważ czasu nie kontrolujemy, no to nie możemy, to ta chwila, która właśnie uleciała tobie oglądając ten filmik, już nigdy do ciebie nie powróci i dlatego nie możesz dwa razy wstąpić do tej samej rzeki, więc to, co możesz zrobić dzisiaj, no, nie możesz tego zrobić już jutro. No i, i wszystko płynie. I w związku z tym rzeka jest doskonałym symbolem upływu czasu i teraz będziemy sobie starali trochę, odwołując się do naszej poprzedniej lekcji, tutaj spojrzeć na czas jako właśnie na tą rzekę. Więc sobie mam nadzieję, mam nadzieję, że pamiętacie, poprzednio sobie była rzeka i, i tam był jakiś, ona płynęła, ona płynęła w prawo. Więc sobie powiemy, że ten prąd rzeki jest jak czas. On po prostu płynie. Co mam na myśli? Mam na myśli, że jak położę sobie jakiś taki listek na tej wodzie, no to on oczywiście yy, No, ten listek, nie będę mu dawał żadnej prędkości początkowej, to on powinien się znajdować mniej więcej tak samo daleko od obu brzegów, czyli powiedziałbym, że on non-stop, jego położenie wzdłuż osi Y, czyli takiej liczonej prostopadle do brzegów, ono cały czas jest stałe i ten sobie listek będzie wędrował z upływem rzeki, która w naszym przypadku symbolizuje czas. Czyli wraz z czasem położenie się nie zmienia. I teraz powiedzmy, że użyję tej motorówki, którą używałem poprzednio i tym razem dam jej początkową prędkość w stronę dodatniej osi położenia, czyli od tego dolnego brzegu do górnego brzegu naszej rzeki. I wraz jak ten czas będzie płynął, czyli jak rzeka będzie płynęła, to ta motorówka będzie e, zmieniała położenie od mniejszych wartości do większych. Jak z kolei dam taką motorówkę i dam jej prędkość mniejszą od zera, to znaczy, że będzie się poruszała z góry na dół, będzie miała prędkość początkową w dół, wzdłuż ujemnych y, no to ona będzie się poruszała do mniejszych y wraz z upływem czasu. Więc to jest taki model, który mniej więcej tłumaczy, jak działają te nasze wykresy, które zaraz przeanalizujemy. Na osi X jest to, czego nie kontrolujemy, ten płynący czas, a na osi Y zwykle to, co chcemy pokazać. Wracamy do ruchu samochodu. Jest sobie samochód i on porusza się z prędkością V i zaczyna od jakiegoś położenia początkowego. No więc to, co robimy, to dokładnie tak jak z rzeką. Na osi X jest czas, on sobie płynie, nie kontrolujemy tego, a na osi Y jest położenie. No i początkowo jest to położenie x zero i to, że on porusza się ze stałą prędkością, to wiemy, że on po czasie t, nie wiem, pięć sekund, cztery sekundy, musi się znajdować w tym punkcie, bo prędkość jest stała. W związku z tym łączymy te dwa punkty i voila, wychodzi wykres. Jeżeli coś się porusza ze stałą prędkością, to musi zaczynać ze swojego punktu położenia, punktu początkowego, a następnie poruszać się linią prostą na wykresie położenia czasu. Teraz coś bardziej skomplikowanego, więc sobie wyobraźmy, że mamy taki wykres położenia od czasu. Zaczynaliśmy od no, położenia równego zero, no i po pierwszej sekundzie znajdowaliśmy się cztery metry od początku układów współrzędnych, potem coś się działo i potem wróciliśmy do zera. No, na pierwszy rzut oka nie do końca wiadomo, co się dzieje na takim wykresie, ale obracając go tak o dziewięćdziesiąt stopni, no to, to teraz jesteśmy bardziej przyzwyczajeni do tego, żeby tu było położenie, czyli początkowo mieliśmy samochód, który poruszał się do przodu, przejechał cztery metry, następnie na tych czterech metrach spędził sekundę czekając, o tutaj, że to jest model samochodu, czekając, a potem dużo szybciej wrócił do początku układów współrzędnych. Czyli taki wykres, można go zawsze w głowie sobie obrócić, chociaż po jakimś czasie już nie, będzie, nie będziecie mieli takiej potrzeby i zauważyć, że jeżeli on się wznosi, to samochód jedzie powiedzmy w prawo, jak tutaj. Jak, jak to jest stałe, to znaczy, że położenie nie zmienia się wraz z upływem czasu, jak ta rzeka zwana czasem płynie, a potem z kolei jak ono, jak to nachylenie jest ujemne, to znaczy, że znowu zbliżamy się do do, do ujemnych x-ów, to znaczy, że zawróciliśmy. Widzimy, że tutaj jedziemy w prawo, tu jedziemy w lewo, tak jak narysowałem. No teraz jeszcze coś chciałbym powiedzieć. Zauważcie, że, po, że zaczynałem od x równego zero, przejechałem cztery metry, następnie stałem w miejscu, a potem wróciłem znowu te same cztery metry, więc przypominamy w poprzedniej y, zajęć, czym, czy, ile tu wynosiła droga. No droga to było cztery, stałem, wróciłem cztery metry, czyli powiedzmy mój e, no, ten wskaźnik kilometrów w samochodzie pokaże osiem metrów, a moje przemieszczenie, czyli początkowe położenie minus końco-, końcowe położenie minus początkowe, to zero metrów, bo zaczynałem i kończyłem w tym samym miejscu. No dobra, ale teraz troszkę matematyki. Jak dobrze wiemy z matematyki, jak jest linia prosta, to można ją opisać takim równaniem, że y to się równa współczynnik kierunkowy razy x plus b. I to jest trochę, i to jest trochę skomplikowana sytuacja w fizyce, no bo x to my zwykle oznaczamy położenie, a z kolei czas to zwykle jest t. Więc trzeba pamiętać, że na tej osi x, czyli na tej osi poziomej zawsze będzie czas, zawsze będzie t. W związku z tym w tym pierwszym okresie yy, próbujemy to dopasować do krzywej, że położenie od czasu to się równa prędkość razy czas plus położenie początkowe. Położenie początkowe to zero, to się zgadza. Czas zostawiamy, bo czas to jest to jakby funkcja, której nie kontrolujemy, znaczy to, to taka liczba, której nie kontrolujemy. No i jaka jest prędkość? Prędkość jest taka, że pokonałem cztery metry w jedną sekundę, czyli wstawiam cztery. Super. Teraz mamy ten okres, kiedy stałem w miejscu. Jak stoję w miejscu, no to piszę, że x od czasu w tym okresie to po prostu cztery. Nic się nie zmienia. I wreszcie yy, ta ostatnia krzywa, no to próbujemy do tej samej, do tej samej wzoru dopasować. To się równa, no tu jest prędkość, ona jest ujemna, no bo tym razem podróżujemy w lewo, pamiętajcie, można to obrócić sobie ten wykres. I co? I pokonujemy cztery metry w zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy. Jak to się podzieli, to mamy minus szesnaście, to jest ta prędkość razy czas. I dodajemy cztery, bo zaczynaliśmy w położeniu cztery metry. No i powinniście być do tego przyzwyczajeni. Będziemy na fizyce wielokrotnie widzieć wykresy, gdzie będzie jakaś wielkość, może bardziej skomplikowana niż linie proste w funkcji czasu. Nie tylko na fizyce, również na przykład na giełdzie mamy wskaźnik Dow Jones w funkcji czasu, jak on się kształtował. No i już na następnych, następnym spotkaniu będziemy opowiadać o położeniu, prędkości, również o, również o szybkości, a także o przyspieszeniu. A więc będziemy opowiadać, jak się tłumaczy jedno na drugie i użyjemy magicznego słowa pochodna. Więc podsumowując, Jest takie nieubłagalne prawo, które nazywa się wzrostem entropii i ono powoduje, że to, co jest uporządkowane dzisiaj, będzie dążyło do bałaganu jutro. I jednym ze smutnych konsekwencji tego faktu jest to, że się starzejemy i ponieważ wszystko płynie, a my chcemy koniec końców dążyć do jak największego bałaganu, jak największej temperatury, też yy, połączymy się z Matką Naturą pewnego dnia. W związku z tym czas może być traktowany jako niekontrolowana zmienna, w związku z tym zajmuje miejsce niekontrolowanej zmiennej na osi X. I to, co dzisiaj jako, jakoś na dzień dobry próbowaliśmy przeanalizować, to jak w tym języku można pokazać ruch jednostajny prostoliniowy, czyli taki, gdzie prędkość jest stała i jest wzdłuż jednej osi i wtedy na osi Y mamy właśnie położenie, na osi X mamy czas i można takie piękne i, i każda taka linia jest opisywana oczywiście równaniem linii prostej. No dobra, więc po, to, to było, to było, mam nadzieję, trochę bardziej filozoficzne podejście. W kolejnym, w kolejnym spotkaniu, tak jak mówiłem, opowiemy o przyspieszeniu, o prędkości i o położeniu. Dzięki.